Drodzy bracia i siostry, witajcie na kanale Modlitw o Dobrobyt. Abyśmy tej chwili wiary, jedności i poszukiwania niebiańskiej pomocy zebrali się w duchu, aby podnieść głos i serce potężnej modlitwie do święta Michała Archanioła, księcia niebiańskich milicji. Z niezachwianą ufnością i pewnością, że nasze błaganie zostanie wysłuchane, wołamy o wasze pilne wstawiennictwo w sprawach finansowych, które tak nękają nasze życie. Prosimy, abyście zostawili swoje intencje w komentarzach, zostawili swoje polubienia i zasubskrybowali kanał, bo kiedy modlimy się razem, niebiosa poruszają się na naszą korzyść. Niech nić światła świętego Michała otworzy drogi dobrobytu. Zacznijmy w imię Ojca, Syna i Ducha Świętego. Amen. O chwalebny święty Michale Archaniole, niebiański obrońcy Synów Bożych, dowódco wojsk Najwyższego i tarczy uciśnionych, zwracamy się do Was dzisiaj z pokorą i pilnością. Wiemy, że Ty, Michale, zostałeś wybrany, aby walczyć siłami ciemności, wyrzucić zło z nieba i przywrócić boski porządek. Dlatego w tym czasie zmagań, niedostatku i udręki finansowej wołamy o Twój miecz ochronny i potężną interwencję. Przyjdź, Archaniole Światła, dotknij naszych serc swoją niepokalaną obecnością. Zainspiruj nas do zaufania nawet wtedy, gdy wszystko wydaje się stracone. Prowadź nas swoją siłą i otwórz przed nami drogi wyzwolenia finansowego. Że każde słowo tej modlitwy odbija się echem w niebiosach jako wołanie wiary, szczera prośba o tych, którzy wierzą w niemożliwe. Święty Michale Archaniole, posłuchaj nas, walcz za nas, uratuj nas przed uciskiem finansowym. Pierwsze wywołanie. Święty Michale Archaniole, wojowniku niemożliwych spraw, podnieśmy głos, aby wstawiać się u Boga Ojca, prosząc o otwarcie drzwi obfitości w naszym życiu. Błagamy Was, abyście zburzyli mury niedoboru, niszcząc każdego ducha nędzy, ograniczeń i blokady finansowej. Wy, którzy jesteście światłem w ciemności, rozjaśniajcie nasze ścieżki możliwościami, rozwiązaniami i cudami finansowymi. Archanioł Michał, wojownik Najwyższego, prowadzi nas do dobrobytu. Drugie wezwanie. Święty Michale Archaniole, który włada płonącym mieczem boskiej sprawiedliwości, prosimy Cię, abyś wzbudził w nas mądrość, rozeznanie i równowagę finansową. Naucz nas odpowiedzialnie zarządzać zasobami, którymi dysponujemy i ufaj, że z czasem wszystko zostanie dostarczone. Niech nasza wiara będzie większa niż strach. Niech nasza pewność Ciebie będzie twarda jak skała. Pomóż nam podejmować właściwe decyzje, chodzić z odwagą i mieć nadzieję z prawdziwą nadzieją. São Miguel kieruje naszymi krokami i chroni nasze finanse.
Trzecie wezwanie. Książę Zastępów Niebieskich, Święty Michale, prosimy o Twoje potężne stawiennictwo w naszej sytuacji finansowej. Niech wszelkie długi, naciski i przeszkody zostaną zniweczone przez autorytet nieba. Uwolnij nas od łańcuchów zmartwień i rozpaczy. Przywraca nam godność finansową. Pozwala nam chodzić swobodnie i bezpiecznie. Otwórz drzwi do błogosławionych miejsc pracy, prosperujących przedsiębiorstw i nieoczekiwanych zysków, bo wiemy, że Bóg jest wierny i daną Ci władzę nad wiatrami i niebem. Święty Michał Archanioł, wojownik o boskiej pilności, interweniuje teraz za nami. Czwarte wezwanie. Święty Michale, orędowniku wiary i strażniku tronu Bożego, prosimy Cię o usunięcie każdego ducha niedostatku, każdej niewidzialnej blokady, każdego zła, które uniemożliwia obfitości wejście do naszego życia. Zerwij łańcuchy, które wiążą nas z winą. Rebukuje każdy zły wpływ na nasze finanse. Podnieś miecz i odetnij każdą klątwę, każde negatywne słowo, każdy ucisk na nasze życie finansowe. Napełnij nas światłem Bożej opatrzności. Pokaż nam drogi nieba tutaj na ziemi. Archanioł Michał, obrońca sprawiedliwych, walcz o nasze zwycięstwo. Piąte wezwanie. Święty Michale Archaniole, który jest niezwyciężoną siłą i ochroną przed widzialnym i niewidzialnym złem, prosimy Cię, abyś wylał na nas deszcz materialnych i duchowych błogosławieństw. Dotknij naszych serc odnowioną wiarą. Uspokaja nasze dusze w obliczu rozpaczy. Wylej swoją energię na każdy dom, który modli się z Tobą w tej chwili. Niech błogosławieństwa Boże spadną jak rzeki na nasze drogi i niech łaski mnożą się każdego dnia. Święty Michale, zabierz nasze prośby na tron Najwyższego i przynieś nam pilną odpowiedź, na którą czekamy. Kończąc ten różaniec poświęcony Tobie, Archaniole Michale, odnawiamy nasze zaufanie do Twojej mocy wstawiennictwa. Modlimy się, abyście wysłuchali naszych próśb, przyszli nam z pomocą wraz ze wszystkimi waszymi niebiańskimi zastępami i rozwiązali nasze problemy finansowe z pilnością, jaką zna tylko niebo. Niech wasza niebiańska moc stąpi na nasze życie jako ogień oczyszczający. Uwolnij nas od udręki, uwolnij od niedostatku i doprowadź do obfitości, godności i spokoju ducha. Święty Michał Archanioł, niebiański książę, obrońca boskiego dobrobytu, interweniuje za nas. Walcz za nas i daj nam zwycięstwo. W Twoim chwalebnym imieniu, święty Michale, ufamy, modlimy się i dziękujemy. Amen. Chwalebny święty Michale Archaniole, oddajemy Ci tę modlitwę z odnowioną wiarą, z pewnością, że niebo już działa na naszą korzyść. Wierzymy, że dla tych, którzy wierzą, nie ma rzeczy niemożliwych i że Wasz płonący miecz otwiera już ścieżki cudów i zaopatrzenia w naszym życiu. W tej chwili ciszy i szacunku bierzemy głęboki oddech i ze spokojnym sercem dajemy wszystkie nasze zmartwienia finansowe, długi, niepokoje i bóle. Ufamy, czekamy, dziękujemy. Święty Michale, zostań z nami.
Pozostaje w naszym domu, w naszej pracy, przy każdej decyzji finansowej. A Twoje światło niech będzie latarnią, Twoja obecność tarczą, a Twoje błogosławieństwo odpowiedzią. Teraz, drodzy bracia i siostry, chcę z Wami porozmawiać z wielką miłością i wdzięcznością. Jeśli ta modlitwa poruszyła Twoje serce, jeśli poczułeś odnowiony spokój, siłę, wiarę i nadzieję, jeśli wierzysz, że ten łańcuch modlitwy może dotrzeć do jeszcze większej liczby żyć, rozważ wsparcie kanału, abyśmy mogli go utrzymać i inspirować innych poprzez Ewalude Mais tutaj, na YouTube. Świecąca gwiazda, jak to zrobić? To bardzo proste. Tuż pod filmem, obok przycisków i lubię to i udostępnij, znajduje się przycisk z napisem i dzięki lub dzięki. W niektórych telefonach może pojawić się jako ikona serca ze znakiem dolara migoczące serce. Kliknij na niego i wybierz wartość swojego wkładu. Jest to gest miłości, który pomaga nam w dalszym tworzeniu głębokich modlitw, błogosławionych treści i podtrzymywaniu tej misji wiary w internecie. Gwiazdki, nawet niewielka darowizna robi ogromną różnicę, a przede wszystkim jest aktem wdzięczności przed niebem. Każde wsparcie, jakie tu otrzymujemy, jest także powodem do modlitwy. Zawsze wstawiajcie się za tymi, którzy wnoszą swój wkład sercem pełnym miłości i wiary. Jeśli nie możesz teraz wnieść swojego wkładu, nie martw się. Twoja obecność, Twoja wiara, Twój komentarz, Twój amen są już błogosławieństwami. Ale jeśli poczujesz wezwanie, podążaj za głosem serca. Zostaw w komentarzach swój zamiar i napisz z wiarą: Święty Michale, ufam. Stwórzmy razem łańcuch modlitwy i dobrobytu, który dotrze do wszystkich wierzących. Niech święty Michał Archanioł Cię błogosławi. Niech nadejdzie obfitość, niech nadzieja wzrośnie, niech cuda się wydarzą. W imię Ojca, Syna i Ducha Świętego. Amen.